Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku. To jest odcinek pod rząd. Dzisiaj będziemy zwiedzać wioskę. Świetnie. Mamy dużo terakoty. Terakoty jest na propsie. I dużo chleba. I dużo kotów. Wykopię ci twoje łóżko, ale zrobimy handel, handel, którego się nie odmawia. Muszę ci dać tak, bo tam masz, masz ładniejsze łóżko. To jest jeszcze ładniejsze. Dlaczego to są takie ładne łóżka? O, to są kaktusy. Których ja nie mogę wziąć, super. Pióra są bardzo przydatne, nici są bardzo przydatne, skóra jest... Wszystko jest z moich ekwipunku bardzo wszystko jest przydatne. Ale też potrzebuję. Yy, smutne. Weźmiemy sobie... O... No właśnie. Możemy snopy ściana wziąć. Mm. Dlaczego ja robię pięć odcinków pod rząd? O co chodzi? O co ze mną chodzi? Dlaczego robię pięć odcinków pod rząd? Nie wiem.
Dobra.
O, cicho.
To jest do Tomka szyneczka i do Mateusza.
Nagrywam, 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 cicho. Ci, ci, ci.
Mateusza bułka.
Co z tego, że to wioska, mamy diamenty.
U ciebie bułka tam jest, tak?
Zarobiście. I mamy...
Tatuś słyszał?
No, wyglądamy świetnie. Mm, potrzebujemy. Nie wiem, ja, ja nie wiem co odłożyć, serio. Czekajcie, glina. Mamy diamenty, mamy diamenty, jej, jej. Że to łopata tu była? Nie, to była moja.
To jest dzisiaj bułka, a szynka jest do Mateusza.
Ja jeszcze jagodzianki nie jadłem.
Ojej, oj. Gadanie, sorki.
Albo szynka jest do Tomka.
Wyekspimy sobie szlapki kilka.
Tak czy tak?
Mhm. Dobra, możemy wyrzucić kilka. Możemy wyrzucić dwa. Ale zarobiliście szczerze ludzie, bo mamy super item. Mamy super item. Super. Super item. Dobra. Zrobimy tak, mamy dwa plus sloty. Mm. Nigdy nie robię. Ale boli mnie oko. Ale oni jak chodzi o te domki, to... Ty śmieciu. Trzeba być obrońcą wioski.
Bo wy jak dacie, to jest najgorzej. Mały śpi. Co ty śmieciu robisz? Ty chcesz umrzeć? Chwilka, chwila. Wiem, wiem. Dlaczego?
Co? Najpierw zjem jagodziankę.
Dlaczego to jest milion pająków? Beka. Jaki ja jestem kurde hard. Jak ja w tą grę umiem grać, jak jakiś kurde John Cena. A jeszcze musimy zrobić tego typa. Walczenie kurde ze szkieletem i pająkiem jest trudne.
Jagodzianka moment. Czy ty nagrywasz?
Tak?
Przykro mi.
Dlaczego muszę ginąć? Dlaczego ta gra jest tak bardzo zła, że muszę obronić całą wioskę, kurde? Bo ludzie nie umieją grać w grę. Nawet ci wieśniacy nie poszli spać, bo oni są tak bardzo upośledzeni. Dlaczego? Nie wierzę. No nie wie! No co tu się dzieje? Mati!
Na pustyni się skończyło potworów.
Dlaczego? No nie, ja nie umiem z nimi walczyć, kurde. Yy, zrobimy łatwo. Żeby ty mi, kurde, tu nie wbiegłeś. Nie da się chyba. Ojojoj, przez typ mnie bije przez... Ale śmieci. Dobra. Odchodzimy.
Ojej, oj, oj, typ, typ ma siekierę, no nie wierzę. Ta gra po prostu robi mi na złość się tak kompletnie. Sorki, wieśniak. Idź. No, typie! Kuźwa. Żeby już rano było. Nie wierzę po prostu w tą gierkę. No nie, jeszcze mi szkielet nawala. O! Nie idę tu. Przez, przez ścianę mi nawala. Możesz otworzyć? No jak? Się miecz cały zużyty. Dobra, da, dawaj na klepę, chodź na, chodź na, chodź klepa Minecraft. Dawaj na klepę. No, dwieście zombiaków lata za jednym zombiakiem. A co? Ale że co? Czekajcie, bo ja tu mam Minecraft klepa. No to miecz mi się normalnie skończy zaraz. Tu trzeba trzysta zombiaków chronić. A, bo... No fajnie, że zjedliście wszystkich yy, villagerów. Oj, oj, kolego, kolego, kolego. No nie, serio? Nie, bo wy jesteście tacy... Tacy, ale nie powiem jacy. Ale tu, ale, ale mnie wkurzysz, ale mnie wkurzysz. Ale jesteś na łeb. Dobra, fajnie, że wybuchło się. Fajnie, że mam takie lagi. Ale bym dostał w łeb. Śmieciu! Bo ginę zaraz, kurde. Dobra, nie. Typ, co se poszedł do wieśniaka.
X D. To klepę Minecraft. Klepa Minecraft, dawaj, typie. Chyba cię... Nie. No, dlaczego ta gra jest tak okropna dla mnie? Dlaczego ta gra jest tak okropna dla mnie? Kurde, zaraz umrzecie i tak. Siemanko, mogę po tobie chodzić. Spychnąć cię z łóżka. Chodź na klepę Minecraft, kurde, śmieciu. Śmieciu, który żeś mi przez trzydzieści lat, kurde, uprzykrzał życie. Dobra, nie macie, typie. Dlaczego jesteś tak bardzo łatwy, kurde? Nie wiem, typ jest łatwy, podbija do mnie, zabija mnie. Z pomocą swoich kolegów prawie mnie zabija. Mm, a ja typa jednym ciosem, kurde, ręki zabijam, bo typ nie umie grać w grę. No. Jak? Jak samo ty. Typerze głupi. Ojej, zarąbałem ten czas. Oj, wybuchło. Smutne. Hmm, husky. Tylko wiecie, ogólnie tam mm, większość ludzi po prostu została zabita. Więc e, wiecie, obrona. Robiliśmy obronę wioski. Nie wiem, jak nazwać ten odcinek. Obrona wioski i diamenty. Jakoś takoś. Wioska i diamenty. Minecraft. E, któryś tam odcinek, wioska i diamenty, coś w tym stylu. Jakoś to tak jakoś nagram. Nazwę. Kurde. To w ogóle ludzie nie mają profesji. Są tak bardzo upośledzeni. Czego ma... Co? trzynaście diamentów? Ale podwójeczka to jest dobra. Ale jak ktoś ma dużo szmaragdów, nie diamentów, kurde, to, to, to może sobie pozwolić. No ale nie mam jedzenia już. Ja się chyba z wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Bardzo nie chcę się już grać dalej. E, pogramy może jutro, pojutrze. Z jeden dzień po prostu nie będzie gotować odcinków, bo trzy odcinki dziennie to jest chore. To mój kanał jest chory, a wiecie, był tydzień przerwy, to musiałem się trochę odwdzięczyć. Ja się z wami żegnam w następnym odcinku. Pa, pa!